Witamy kochani. Dzisiaj będę robiła kopytka w sosie grzybowym. Ugotowałam ziemniaczki. 700 gramów miałam ziemniaczków. Posoliłam jedną łyżeczką soli. Ugotowały się. Ugotowały się 26 minut. Teraz je właśnie dobrze ugniatam. Takim czymś tylko. Żadne przepuszczanie przez maszynki, przez tam praski. Tak sobie je dobrze rozgniotę.
Jak to lubi.
No ale są pięknie ugniecione. Zobacz.
Tak, ja pomagałem oczywiście.
Tak, poza tam o, właśnie.
No i za chwilkę.
I będzie z tego będą kopytka. Kochani, a do kopytek będą kotleciki mielone. Mamy tutaj polędwicę wieprzową. Było 450 gramów, do której musimy dać pół łyżeczki soli. Pół łyżeczki soli, pieprz.
Bardzo dużo pieprzu.
O pieprzu tak dużo.
Chyba że nie lubicie, to możecie zawsze dać mniej.
Pieprz, jedno jajeczko.
Wow.
Zakręciło w nosie.
Tak, tak, ale uwielbiam.
Majeranek. Majeranku też dajemy troszkę, tak. A, zaraz zobaczę, ile mi się nasypie. Z pół łyżeczki.
Taka dobra szczypta.
O, dobra, taka szczypta, nawet za mało dałam. My lubimy majeranek. Majeranek. Do tego dwa ząbki czosnku na tej drobnej tareczce zetrę i cebulkę malutką, też muszę to zetrzeć. Ząbki czosnku, a to dobrze mi idzie szybciutko.
O, ty sprawna jesteś kuchareczka.
Tak. Dwa ząbki czosnku, ale cebulkę mówimy, myślimy, że na tej tareczce będzie łatwiej.
Najlepsza.
Tak, tak. Taka malutka cebulka.
Ale pachnie. Ale to wszystko pięknie pachnie.
Ach, tu już taka skóra została, wystarczy. Teraz muszę dać troszkę bułki tartej. Na razie dam dwie łyżki. Zawsze można dodać. I to wszystko trzeba dobrze wymieszać teraz.
Oczywiście.
I to będą nasze kotleciki mielone z polędwicy, polędwiczki wieprzowej. Pewno będą pyszne. Wymieszamy wszyściutko i zostawimy dosłownie na 15 minut. Patelnia się nagrzewa, wlewamy olej. O, tak z dwie łyżki.
Tak jak zawsze, 2-3 łyżki oleju.
Tak, o, ładnie, ładnie.
Pięknie.
Ładnie chyba już jest gorąca. Teraz uklepujemy kotleciki. Musimy je rozpłaszczyć. Tak, ładnie rozpłaszczymy. Obtaczamy w bułce tartej i wrzucamy na patelnię.
Tak, i tak wszystkie.
Pierwszy kotlecik.
I tak wszystkie wrzucimy. 7 mamy. Liczyłam, mamy 7 kotlecików nam wyszło.
7 kotlecików.
450 gramów było, tak? Mięska.
Tak, i wszystkie te kotleciki polecą po kolei tutaj na tą patelnię.
Wyszło troszkę zmniejszę. Tak. Tak, nasze kotleciki się pięknie smażą. O, teraz będziemy przekręcać na drugą stronę. Pierwsze można już przekręcić, tak.
O, pięknie, pięknie, idealnie.
My lubimy 3 razy przekręcać, prawda?
Tak, kochani.
Tak, te pierwsze, o.
Tak samo kotleciki, tak samo rybę.
Tak.
Przekręcamy 3 razy.
Te były ostatnie włożone, to jeszcze chwilkę, bo, a może, o, troszkę jeszcze blade, ale to potem je jeszcze przekręcimy, tak.
No, prawie, prawie. Ale i tak będą wszystkie jednakowo smakować.
Tak, to przekręcamy kotleciki. O, tak, teraz pięknie z tej strony wyglądają. Tak. O, nawet ładnie się podpiekły, zrumieniły. Teraz dosłownie minutkę jeszcze z drugiej strony i będą gotowe. No i kotleciki usmażone pięknie. Wyjmujemy teraz na papierek, ten papier do rąk. O, tak usmażone są. Żeby troszkę obciekły z tłuszczu.
Ale pachną.
Pięknie usmażyły się. Teraz robię kopytka. Mam tu ziemniaczki, dodaję jedno jajeczko. Dodaję trochę pieprzu, zawsze daję pieprz, bo my lubimy pieprz. Dodaję łyżkę skrobi kukurydzianej. Daję taką łyżkę skrobi. I mąki ile zabierze. No nie wiem ile zabierze. Na razie dam pół kubeczka i zobaczymy. I dłoń mi wyrabiam ręką to. Urywam kawałek ciasta. Formuję sobie wałeczek. Woda się już tam mi też gotuje. Żeby formować sobie taki wałeczek właśnie. Z którego będą kopytka. O, coś takiego.
No bo dzisiaj będą kopytka
Tak, kopytka w sosie grzybowym.
w sosie grzybowym.
Coś takiego, o.
O,
O, coś takiego. I tak wszystko sobie zrobimy.
przepiękne, przepiękne.
Daję teraz łyżeczkę soli, znaczy dwie połówki. Oliwki, oleju, to jest olej. Łyżkę. No i będziemy wrzucać kopytka. O, przeniosę się z tą deską tutaj, będzie mi wygodniej.
O, oczywiście.
Tak, przyjdę z tą deską tutaj. O, o tak, będzie mi wygodniej.
Kopytka lecą do garnka.
Tak, powrzucamy wszystkie, no bo to pójdą na dwie partie.
Dobrze.
Smacznie.
Teraz jak wypłyną, poczekamy, żeby wypłynęły.
Smakuje.
Kopytka gotowe. Gotowały się tak, 2,5 minuty może. Tak, tak nie mogą za długo, bo będą takie rozciapane. A my lubimy takie, żeby czuć je było.
Jędrne.
Tak, żeby nie było rozciapane.
Jędrne muszą być, tak.
Tak, to jedna partia będzie ugotowana, teraz będziemy drugą gotować. Tak. A do naszego obiadku robimy sobie sałatkę z tych właśnie fajnych młodych listków. Mamy kawałek ogórka.
To nie sałatka, kochanie, to sałata.
No to sałata. Trochę mamy listków, mamy ogóreczka, mamy pomidorka. I to muszę teraz pokroić ładnie. Ogóreczka tak. Nie musi być drobno pokrojony. Tak sobie pokroimy go.
Jak to lubię.
Jak to lubi. Żeby go było czuć właśnie.
Tak, dokładnie.
Pomidorek jest umyty, czyściutki, wyparzony. Teraz pokroimy sobie go. Znaczy nie wyparzony, tylko zawsze, tak jak mówię, w sodzie. Moczymy w sodzie wszystko.
Wymoczone w sodzie.
Tak, do tego teraz sobie damy. Tutaj zabiorę to, bo przeszkadza mi. Do tego damy sobie troszkę soli, troszkę pieprzu, dużo pieprzu. Ocet balsamiczny, to jest ocet balsamiczny, który bardzo lubimy, tak? To jest czerwony taki ten ocet. Bardzo go lubimy właśnie do sałatek. I oliwka też, którą bardzo lubimy, bo nie ma takiego posmaku świeżej oliwy, tych oliwek. O, i to wszystko. I to będzie nasza sałatka, to sałata do obiadu. Kochani, no i mamy gotową kolację. Kopytka w sosie grzybowym z naszym mielonym kotlecikiem i pyszna surówka, sałatka.
Sałata.
Młode listki, troszkę ogóreczka daliśmy, pomidorka.
Przepyszna sałata.
Ja zabieram się za kopytko.
Kopytka. Ja też, kochanie. O, eleganckie kopytka.
Kopytko w sosie grzybowym.
W sosie grzybowym. Nawet nie muszę wam mówić, bo one zawsze są dobre.
Zawsze są pyszne. A teraz spróbujemy kotlecika.
Są zawsze przepyszne.
Kotlecik nasz.
Do tego
No, spróbujemy kotleta, jak smakuje. Pachnie ładnie, pyszny.
kotlecik. Wow.
O, taki kawałek duży zjesz?
Wow.
Okej, jemy.
Pyszny.
Nasza sałatka.
Gorące jeszcze.
Pyszne, ale pyszne.
Gorące, ale...
Lubię tą sałatkę właśnie, też sałatę.
Kopytka. Kotlecik.
Wszystko pyszne.
Sałatka. Sałata. Jak to woli. Coś pysznego.
Nic więcej nie potrzeba, no takie to pyszne. Okej, kochani, my się będziemy zajadać, zjadać
Coś pysznego.
i się żegnamy. Do następnego.
Trzymajcie się.
O, jakie dobre, o, jakie dobre. Z kopytkiem jeszcze.
Absolutnie.
Pyszne z kopytkiem.
Najlepsze. Po naszemu.
Pycha.
Jakby inaczej.
Przepyszne.